Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax, a to jest Warhammer Chaosbane. Moi kochani, gierka, na którą bardzo, bardzo długo czekałem. Zapowiadała się ona niesamowicie i wyśmienicie, klimatycznie. Wreszcie jakiś porządny, praktycznie AAA ARPG, hack and slash. Tymczasem chciałbym Was bardzo przed tą grą przestrzec, bo ona na gameplayach wygląda bardzo dobrze, prezentuje naprawdę wysoki poziom, jeżeli chodzi o samo rozpoczęcie rozgrywki. Jeżeli byście chcieli troszeczkę pooglądać jakiegoś let's play albo jakiegoś youtubera, to ona na początku wydaje się naprawdę bardzo, bardzo fajna i rozbudowana, pełna niesamowicie dobrych rozwiązań, ale rzeczywistość jest bardzo, <laughs> bardzo źle wygląda. I nie mówię, dużo tutaj spędziłem dobrego czasu, naprawdę. Przynajmniej pierwsze kilka godzin naprawdę świetnie się bawiłem, byłem wkręcony, zajarany i tak dalej. Ale niestety jedno trzeba przyznać, jest to gra, która została zraszowana. Na tą grę był pomysł, na tą grę pewnie były środki, na tą grę wszystko było, ale na tą grę nie było za bardzo pewnie, zapewne czasu. I to ze szczegółami Wam opowiem w osobnym filmie. Tymczasem chciałbym Wam tak pokrótce pokazać, jak tutaj to wygląda, walka i to wszystko, ale od razu Wam z góry powiem, jeżeli jesteście fanami Path of Exile, nawet Diablo 3, to ta gra jest dużo mniej złożona niż te dwie gry. Dziwne, że dodałem Diablo 3 koło Path of Exile, pewnie stwierdzicie, ale tak, ona jest dużo mniej złożona od Diablo 3, przynajmniej na tym etapie, na którym jest teraz. Nie wiem, jak tam dalej będzie z aktualizacjami, ale na ten moment ta gra jest dużo mniej złożona niż Diablo 3. Statystyk mamy dosłownie kilka. Drzewko nie daje, daje złudne poczucie wyboru tak naprawdę. System skilli jest też podobny do Diablo 3 w pewnym sensie. Jest troszeczkę inny, ale podobny do Diablo 3 w pewnym sensie. Feeling walki jest bardzo ok. Grafika, jak widzicie, jest bardzo, bardzo przyjemna, bardzo ładna. I są bardzo ciekawe mechaniki klas, oczywiście, ale Gra jest niedokończona. Jak widzicie, to jest w pewnym sensie, ja jeszcze nie skończyłem kampanii, bo naprawdę już miałem dosyć. O tym też powiem Wam ze szczegółami w osobnym filmie, dlaczego miałem dosyć. Nie chodzi o to, o poziom trudności, broń Boże, bo nie jest to gra trudna w żadnym stopniu. Pierwsza walka z bossem była dla mnie trudna osobiście, ale później już wszystko szło z górki. Tutaj mamy do wyboru, jeżeli chcemy jakikolwiek endgame, to tak, mamy misję główną, która jest zablokowana, bo już w tej lokacji zrobiłem misję główną, inwazję, walkę z bossami oraz ekspedycję, którą sobie teraz zrobimy. Ja Wam przedstawię mniej więcej moją postać, jej skille i tak dalej. Jest to łuczniczka, jedna z kilku klas dostępnych w grze. Jej mechanika opiera się na tym, że na spacji potrafi zrobić przewrót. To jest jedna z jej takich mechanik. Każda klasa ma swoją rzecz na spacji, że tak powiem. Między innymi mag może wysyłać sobie kulę ognia, którą na spacji steruje, gdzie ona ma dokładnie podążać. A tutaj akurat ta postać robi przewrót, jest on bardzo przydatny, bardzo fajny. Ale oprócz tego mamy tutaj takiego duszka, widzicie taką wróżkę, taki motylek w zasadzie bardziej niż wróżka. I on, kiedy się pali na jasno, to kiedy do niego podejdziemy, ładuje nam źródło, z którego możemy walić skillami. Jeżeli chodzi o tą postać, to na prawym przycisku mam skilla dokładnie takiego, rozszczepiony taki ogień. Samo źródło się nie regeneruje, więc trzeba będzie to wam szybko pokazać. Na lewym mam strzałę, która się rozszczepia dopiero później, kiedy dopiero uderza w przeciwnika i rozbija się rykoszetem o parę innych przeciwników. Pod jedynką mam wezwanie grupy Driad, które robią niezły rozpierdziel. Pod dwójką mam rzut taką glewią. No, oczywiście glewia to jest źle użyte tutaj. Tutaj to się nazywa zatruty pocisk, ale w Warcrafcie to były glewie, które były źle tam po prostu nazwane, one nie były glewiami. No i pod trójką mam odpychającą salwę doskonałą, czyli coś takiego, gdzie proszę bardzo, strzelam strzałami i one odpychają wrogów i zadają dosyć duże obrażenia. A skill pod dwójką wygląda w taki sposób, rzucamy takim ostrzem, które wszystkich zatruwa i zadaje bardzo duże obrażenia. Niestety nie można z nim spamić, bo ma dosyć długi cooldown. No i driady też mają dosyć długi cooldown. To, gdzie teraz się znajdujemy, jest to w pewnym sensie rift z Diablo 2, z Diablo trójki, przepraszam. Ale jest to rift, w którym, moi kochani, w każdym akcie ten rift wygląda tak samo. Jesteśmy w pierwszym akcie, rift będzie wyglądał tak jak właśnie tutaj, ten kanał. Nie wiem nawet, czy za bardzo się tutaj różni to, czy można wylosować inny układ. Szczerze mówiąc, nie wiem. Nie, aż na tyle tego nie testowałem. Ale no, environment, assety, wszystko wygląda tak jak tutaj widzicie w pierwszym akcie. W drugim jest przypisane do drugiego aktu, w trzecim do trzeciego i w czwartym do czwartego, czyli mamy Wiecie ile mapek, tak? 4. Ale tutaj mamy coś fajnego. Zniszcz przedmioty, o, nie zdążyłem przeczytać. W tych riftach pojawiają się, jak widzicie, przywołajmy nasze driady, wydarzenia, które musimy, żeby kiedy je zrobimy, zwiększamy sobie mnożnik wypadających przedmiotów, czy tam rzadkości przedmiotów. Musimy zniszczyć teraz aktualnie ołtarze, których tutaj nigdzie nie widzę. No, jak widzicie, to ostrze naprawdę dużo zadaje. Mopki, niestety ich mechanika w znacznej większości polega na kupą, panowie, kupą. Czyli jest ich mnóstwo, większość wali z mele. Te duże grupy mają swojego większego, jakby takiego szamana, który je wzmacnia w jakiś sposób, tak jak tutaj na przykład. Ale jeżeli chodzi o sam kombat, samą walkę, to walczy się fajnie, naprawdę fajnie. Muszę wam przyznać, że frajda z tego płynie, szczególnie jak robimy takie większe rozpierdziele. Gdzie te wydarzenie ma miejsce? Te wydarzenia różne się pojawiają z tego, co widziałem. I różnie to działa. Tego z ołtarzami jeszcze chyba nie widziałem, tak szczerze mówiąc. Robiłem to kilka razy.
I don't have the energy.
Kampania naprawdę pierwsza godzina, a nawet dwie, wygląda wyśmienicie. Naprawdę zapowiada się epicka przygoda w hack and slashu z fajną fabułą, cinematikami, fajnymi dialogami i tak dalej. Ale później dociera do nas straszna prawda o tym, że gra jest tak chamsko niedokończona, jak chamsko niedokończone bywa Fallout 76. Z tym, że tutaj jesteśmy wolni od bugów, wolni od glitchy. Nic mi się takiego złego nie zdarzyło tutaj grając w tego Chaosbane'a, na co bym zwrócił uwagę, jeżeli chodzi o tego typu sprawy. Ale większość aktu odbywa się na jednej mapce. Na tej, na której tutaj jesteśmy, między innymi. Akurat pierwszy akt ma 3 czy 4 takie mapki, ale wygląda to mniej więcej tak, że fabularnie coś tam, coś tam się dzieje, bla bla bla, coś tam robimy, musimy coś tam zrobić. Wysłani jesteśmy w te kanały tutaj, tak, pod zamkiem. No i spoko. Bardzo klasycznie, schodzimy do kanałów, rozprawiamy się z potworami, lokacja jest bardzo duża. Wchodzimy od punktu A do punktu B. Punkt B jest na końcu. No i na końcu mamy zejście niżej, które kończy misję. Kiedy schodzimy niżej, teleportujemy się do miasta i tam kończymy fabularnie misję. Są dialogi, bla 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 bla. No okej, spoko, nie wygląda to jeszcze tak groźnie. Ale kiedy w drugiej misji mowa jest o innym miejscu, w którym mamy się dostać, Nie pamiętam dokładnie lorowo, w jakie miejsce mam się dostać, ale powiedzmy, że tam mowa jest, że no, trzeba się pozbyć tych i tych potworów stąd i stamtąd. Przechodzimy w obszar misji, klikamy na misję, przenosimy się z powrotem tutaj, w tą samą lokację. Dochodzimy tak samo, z tego samego punktu do tego samego punktu, tylko że z tym razem na końcu walczymy z jakąś tam elitką. I znowu schodzimy niżej, co teleportuje nas do miasta, moi kochani. No i znowu gadka, tak jakbyśmy byli w ogóle w innym miejscu i robili co innego. Później mapka się zmienia bodajże, nie pamiętam dokładnie kolejności. Staram się wam to zamknąć w takim schemacie, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi, jeżeli w to nie graliście. Schodzimy w lokację numer 2. Bodajże to są mury miasta tutaj. I w tej lokacji numer 2 coś tam robimy, dochodzimy do końca murów i na końcu jest zejście lokację dalej, która nas przenosi znowu do miasta. Znowu musimy jakąś zrobić misję. Rozmawiamy tam z głównymi postaciami, odpowiadamy na dialogi, bla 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 bla. I przenosimy się z powrotem tutaj do tych kanałów. I fabularnie powinniśmy być... O kurde, coś mi zrobił tutaj, nie zauważyłem co. Fabularnie powinniśmy być niby gdzieś indziej. Ale znowu są tutaj te kanały. I tak te mapki się rotują do końca aktu i w każdym akcie jest tak samo, z tym, że na przykład w drugim, o ile dobrze kojarzę, to w drugim praktycznie wszystko dzieje się na jednej czy na dwóch mapkach. Tak więc bez wątpienia widać, że całe, nie wiem, albo cały koszt produkcji został zrobiony, rozłożony tak, żeby ta jedna mapka była mega dopracowana, ładna i sprawiała świetne wrażenie, albo po prostu w trakcie developingu tej gry stwierdzono, że okej, to i tak nie przyniesie za dużo pieniędzy, więc to jakoś podwincie temat, zróbcie tak, żeby było fajnie, użyjcie tego, co macie i na tym kończymy.
I need to prepare myself for that.
Wydajemy grę taka, jaka jest. Zmieście tą fabułę w tym i tyle. Po premierze wyszedł jakiś patch tutaj z endgame'em niby. No ale ten endgame to też to jest pogoń za relikwiami. Jeszcze mega się zraziłem pod koniec kampanii, więc troszeczkę odłożyłem tą grę. Ale wierzcie mi, że no na pewno nie jest to nic wybitnego, patrząc po zasobach, z których gra czerpie, czyli z kilku dosłownie mapek. Tu jest w całej grze, podejrzewam, tyle mapek, co w pierwszym akcie Diablo 1, Diablo 1, nie, przepraszam, Diablo 2 albo Diablo 3.
Z tym, że to jest gra, która kosztuje normalnie w pełnej cenie 200 zł. Jakby to była gra za 30 zł, to ja bym ją wam bardzo polecał. Bardzo. Tym bardziej, że ma multiplayer, który jest tam gdzieś podzielony na role. Chyba. Bardzo bym wam wtedy ją polecał, ale prawda jest taka, że ta gra jest mega droga. Ona kosztuje, wiecie, co za 200 zł można kupić? Można kupić całą trylogię Batmanów, tych Arkham. Można do tego dokupić sobie dwie części, może nie dwie, ale na pewno pierwszą część Shadow of Mordor. Można za to sobie kupić jakieś tam zestawy do Path of Exile. Do tego sobie można dokupić naprawdę, no nie wiem, Dooma z 2016 roku. Można sobie kupić Mortala dziesiątkę z 2015 roku. Można Wiedźmina trójkę już teraz chyba nawet kupić za to, za tą kasę. Tak więc no, cenowo to tak średnio to wychodzi. Aczkolwiek no ja kupiłem tą grę, dostałem troszeczkę na nią dotacji oraz no liczyłem naprawdę na to, że będę mógł zrobić bardzo dużo materiałów z tej gry. Przeliczyłem się. Pierwszy mój plan był taki, że przejdę sobie całą kampanię, zrobię taką prawilną recenzję tej kampanii. Później zajrzę w ten endgame, zobaczymy, co tam się w tym endgame'ie będzie działo, zrobię jakieś filmy o tym, o każdym z trybów endgame'owych i tak dalej. Ale naprawdę w trakcie w ogóle jeszcze pierwszy ode mnie tą gierkę chyba zrobił Brodaty. Znaczy przeszedł ją całą i zrobił o niej materiał. Gdzie ja byłem jeszcze w takiej fazie, że nie za bardzo się z nim zgadzałem w tych jego stwierdzeniach, ale później sam to zauważyłem, że faktycznie, pomimo tego, że byłem troszeczkę nastawiony tak, że wydałem 200 zł na tą gierkę, wiecie, jest takie psychologiczne podejście, że jak się wyda trochę pieniędzy na sprzęt albo na grę, to jednak się stoi troszeczkę za nią murem. No niektórzy tak mają. Ja myślę, że tak nie mam, ale widocznie tak chyba każdy ma. W mniejszym lub mniejszym, większym lub większym stopniu, większym lub większym, mniejszym lub większym. Ale przejrzałem w pewnym momencie na oczy i to nie zasugerowałem się jego recenzją. Broń Boże, chciałem nawet widzieć to na odwrót troszeczkę, ale nie ma o czym gadać. Tutaj naprawdę jest większość rzeczy niedokończonych. I to, że one są niedokończone, to nie tylko lokacje o tym mówią, mówi o tym również to, że na przykład postać, którą gram teraz, to jest elfka. Ona jest pre-made kobietą. Krasnolud jest mężczyzną, mag jest też mężczyzną, bla bla bla. Ale ona Co jakiś czas w kampanii odzywa się męskim głosem. I to takim, to nie jest glitch. Ona mówi normalnie swoją kwestię, tylko że męskim głosem i to takim, którego nie sposób pomylić. To nie jest złudzenie jakieś czy coś. Ona mówi po prostu męskim głosem w pewnym momencie. W kilku momentach kampanii, dwóch albo trzech. Tak więc widać było, że planowano wcześniej wybór płci. Nagrano do niej ścieżki, ale w pewnym momencie widocznie wydawca stwierdził, że słuchajcie, no, nic z tego nie będzie, nara. To, co macie, zmontujcie z tego kampanię i tyle. Pokażę wam jeszcze jedną kwestię. Nasza postać buduje sobie ulta przez całą lokację i mają tylko w tej lokacji. W zależności od poziomu, na początku mamy jedną kulkę, potem dwie, na końcu trzy. Mamy różne skille, mamy więcej skilli później do dyspozycji w trybie tego ulta, takiego rage'a można powiedzieć, czy demona, którego mamy w sobie w środku. Bo tak to chyba lorowo jest rozwiązane. Na tyldzie uruchamiamy to. Ja widzę tutaj, że tutaj jakoś niedokładnie to zostało wycięte tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać na YouTubie, ale chyba nie. Na tyldzie odpalamy sobie ten tryb. I on trwa bardzo krótko, ale jest mega, mega widowiskowy i to było coś, co chciałem bardzo chwalić. Ale okej, odpalmy i zobaczmy, jak zobaczymy przeciwników. Podstawowy atak wygląda tak, prawym przyciskiem skaczemy i rozbijamy. Jakie mamy wydarzenie? Przeczytajmy. Łowy. Aha, musimy znaleźć przeciwników, tak? Którzy są na mapie. Oj, skończył się. O cholera. I kiedy mamy ten tryb odpalony? I mamy łowy i co nam te łowy dają? Aha, jak najwięcej przeciwników w krótkim czasie. Dobrze, że to odpaliliśmy w tym momencie. Jeszcze mamy sekundę. Dobra. Koniec wydarzenia. Plus 200 doświadczenia i premia do obrażeń, która trwa ile? Nie widać niestety chyba nigdzie. I tak te wydarzenia się nakładają na siebie w tym dungu mniej więcej. To jest całkiem sexy mechanika. Widać, że ktoś, kto tutaj działał, miał jakiś pomysł na ten endgame. Ale widocznie nie było czasu na zaaplikowanie tego wszystkiego tak, żeby to wszystko działało pięknie i naprawdę mogło zagrozić jakiejkolwiek grze na ten moment na rynku z hack and slashy. I w tym trybie tego rage'a, jak widzicie, nie dropią nam itemy normalne, chociaż one też chyba dropią, ale w większości dropią nam takie odłamki, które później używamy do craftu, który jest bardzo, bardzo ograniczony, bardzo, bardzo spłycony. Jest bardzo płytki po prostu. Wierzcie mi, że jest dużo płytszy niż w Diablo 3. Okej, mamy wydarzenie. Tropienie. A, musimy Okej, koniec tropienia. Premia łupu. Szybko się odpaliło, szybko się skończyło. Mamy takich większych, jak widzicie tutaj w tych dżunglach, takich większych mobków. Ale one spływają, na które nie gramy na normalu. Wiadomo, tam wyższe poziomy wymagają troszeczkę więcej rzeczy. Okej, zginął nasz mobek, troszeczkę nam ubił nasze driady. Gdzie my jesteśmy na mapce? Tutaj. O nie, jednak troszeczkę różnią się te mapki układem. Teraz tak patrzę. Poprzedni run, w którym chciałem sprawdzić, jak gierka będzie chodziła podczas nagrywania. No i widzicie, to jest koniec drifta. Nie jestem pewien, czy to do końca działa, że jak oczyścimy z wszystkich wrogów obszar, to nam się odhaczy, ale po prostu wychodzimy i tu mamy koniec. Koniec. Koniec, moi kochani, pierwszej aktywności, jaką mamy po zakończeniu aktu. Te aktywności możemy odpalać po zakończeniu aktu i możemy również odpalać walkę z bossem końcowym, który przynajmniej w pierwszym akcie naprawdę zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie. Bardzo fajna walka, bardzo fajnie się grało, byłem naprawdę podjarany, gorąco mi było, jak w końcu mi się udało z nim wygrać. I wydawało mi się, że ta gierka, pomimo tego, że pierwszy akt był biedny w lokację, to jednak jeszcze coś z niej będzie, bo same walki z bossami zapowiadały się mega dobrze. No, późniejsze były dużo łatwiejsze niestety, ale nadal były bardzo ciekawe. Tymczasem, moi kochani, ja się z wami żegnam. Przejdę tą kampanię do końca, jestem na samym koniuszku i wtedy postaram się zrobić taką proper recenzję. Wszystko mam tutaj wypunktować, co jest złe, a co dobre, co czeka w tą, co zapowiada się, że w tej grze będzie w przyszłości, bo tam deweloperzy coś tam update'ują, że jakieś będą dodatkowe rzeczy endgame'owe. Cóż, zobaczymy. Póki co nie mogę Wam polecić zakupu tej gry, a wręcz Wam odradzam. Wręcz Wam odradzam. Dużo ciekawiej zapowiada się Wolcen Lords of Mayhem z dużo mniejszego studia. Pomimo tego, że długo bardzo na to czekamy, to pierwszy akt praktycznie już zrobiłem cały i zapowiada się o wiele lepiej, o niebo lepiej. Ale to również w innym materiale o tym pogadamy. Dzięki Wam wielkie za uwagę, zostawcie łapkę w górę i zajrzyjcie na Discorda mojego kanałowego, gdzie możecie podzielić się swoimi opiniami i sugestiami. Dzięki Wam wielkie, do następnego. Pa, pa.